Dzień dobry, witamy Państwa na gali rozdania najbardziej prestiżowych nagród w branży klockowej. Rozpoczynamy Złote Kloce 2020. Przed Państwem Wasz prowadzący, Kraina Klocków. Dziękuję. A teraz już tak bardziej na poważnie. Cześć, witam Was na gali rozdania Złotych Kloców 2020. Być może tego nie wiecie, ale jest to już druga edycja Złotych Kloców. Pierwsza edycja odbyła się rok temu, jeśli jeszcze jej nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. No i postanowiłem, że te Złote Kloce będą odbywać się co roku, bo myślę, że jest to naprawdę fajny pomysł, naprawdę oryginalny. Złote Kloce jest to wydarzenie, które ma na celu podsumowanie danego roku na moim kanale. Pozwolę sobie przypomnieć, jak to wszystko wygląda. Rozdajemy tutaj nagrody z Złotych Kloców w 5 kategoriach. Najlepszy polybag, najlepszy magazyn, najlepszy zestaw w cenie do 100 zł, najlepsza minifigurka oraz najlepszy zestaw. W każdej kategorii jest 5 nominacji. Jedna otrzymuje nagrodę Złotego Kloca. Biorę tutaj pod uwagę oczywiście tylko rzeczy, które posiadam i zrecenzowałem oraz tylko rzeczy, które swoją recenzję, nie premierę, miały w roku 2020. Więc jeśli jakiś zestaw wyszedł w innym roku niż 2020, ale zrecenzowałem go już w 2020, to jak najbardziej może zostać nominowany. Część z Was może powiedzieć, że to bez sensu, ale Złote Kloce są bardziej podsumowaniem roku na moim kanale, aniżeli tak ogólnie w LEGO, więc ja myślę, że jak najbardziej sens to ma. I jeszcze jedna ważna rzecz. Biorę pod uwagę tylko zestawy, które kupiłem już w 2020. No może niekoniecznie kupiłem, tylko otworzyłem. Bo jak wiecie, w tym roku zacząłem recenzować stare zestawy z mojej kolekcji i one do Złotych Kloców się nie kwalifikują. Bo po prostu chcę, żeby Złote Kloce pozostały bardziej takim podsumowaniem tego, co w tym roku kupiłem. Po prostu nie widzi mi się, żeby pojawiały się tutaj zestawy, które kupiłem 8 lat temu. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o moje gadanie. Przejdźmy więc do rozdania nagród Złotych Kloców. Zacznijmy od kategorii najlepszy polybag. Oto nominowani. LEGO Extra 40311 Światła uliczne, LEGO Extra 40341 Morskie akcesoria, LEGO Jurassic World 30382 Plac zabaw Velociraptora, LEGO 11938 Robot, LEGO Creator 30573 Santa. Tak, wziąłem tutaj pod uwagę polybagi z magazynów LEGO Explorer, bo myślę, że jak najbardziej można je uznać za pełnoprawne polybagi. No dobra, koniec gadania. Czas wyłonić zwycięzcę. Złotego Kloca w kategorii najlepszy polybag otrzymuje LEGO Jurassic World 30382 Plac zabaw Velociraptora. No cóż, co tutaj dużo mówić. Bardzo przyjemny polybag z masą ciekawych, przydatnych elementów oraz figurką młodego raptorka, która może i nie jest niczym niesamowitym, bo pojawiała się w wielu zestawach oraz magazynach, ale zawsze fajnie takiego małego dinusia do swojej kolekcji dodać.
Przechodzimy do kolejnej kategorii, jaką jest najlepszy magazyn. Oto nominowani. Lego Batman numer 1 2020 z minifigurką Mr. Freeza. Lego Ninjago numer 4 2020 z minifigurką Lodowego Cesarza. Lego Explorer numer 1 2020 z polybagiem z robotem. Lego Explorer numer 2 2020 z polybagiem z ośmiornicą. Oraz Lego Jurassic World numer 5 2020. Złoty Kloc w kategorii najlepszy magazyn wędruje do magazynu Lego Explorer numer 1 2020. Lego Explorer to nowy magazyn, który pojawił się na rynku w tym roku i od razu skradł moje serduszko. Dodatki w tych magazynach są znacznie większe niż w innych gazetkach, można je uznać za pełnoprawne polybagi. Również sama treść magazynu Lego Explorer jest bardzo ciekawa, w mojej opinii dużo ciekawsza niż treść innych magazynów Lego. Spośród dwóch numerów tej gazetki, jakie posiadam, Złotego Kloca otrzymał pierwszy, ponieważ konstrukcja tego robocika jest nieco schludniejsza niż ośmiornicy, którą otrzymaliśmy w kolejnym numerze. Następna kategoria to najlepszy zestaw w cenie do 100 zł. Oczywiście biorę tutaj pod uwagę cenę katalogową. Oto nominowani. Lego Movie 2 70848 Imprezowa ekipa z Siostar. Lego Harry Potter 75965 Powrót Voldemorta. Lego Ninjago 71716 Avatar Lloyda Kapsuła Gracza. Lego Star Wars 75267 Zestaw bojowy Mandalorianina. Lego Ninjago 70680 Szkolenie w klasztorze. Złotego Kloca w kategorii najlepszy zestaw w cenie do 100 zł zdobywa Lego Harry Potter 75965 Powrót Voldemorta. Muszę przyznać, że kupowałem ten zestaw głównie z myślą o minifigurkach. I faktycznie figurki nie zawodzą. Zdecydowanie najciekawszy jest tutaj sam Voldemort. Jednakże zestaw pozytywnie mnie zaskoczył, ponieważ okazało się, że nie tylko minifigurki stoją tutaj na wysokim poziomie, ale również konstrukcja. Cmentarz prezentuje się bardzo klimatycznie, grób Voldemorta wygląda świetnie. Fajną atmosferę robią również te wszystkie pozostałości po częściowo zniszczonych nagrobkach oraz jakieś strzępki roślinności, które gdzieś tam to cmentarzysko porastają. Jednym słowem, świetny zestaw i jak najbardziej zasługuje na Złotego Kloca w tej kategorii. Czas na kolejną kategorię, mianowicie najlepsza minifigurka. Oto nominowani. Peter Pettigrew z zestawu Lego Harry Potter 75965 Powrót Voldemorta. Szef Enzo z zestawu Lego Hidden Side 70422 Kłopoty w restauracji. Mysterio z zestawu Lego Marvel Super Heroes 76129 Atak Hydromena. Sirius Black z zestawu Lego Harry Potter 75945 Expecto Patronum oraz Lodowy Cesarz z magazynu Lego Ninjago nr 4 2020. Złotego Kloca w kategorii najlepsza minifigurka otrzymuje Mysterio. Nie mogło być inaczej. Już w momencie, kiedy zbudowałem ten zestaw, wiedziałem, że ta minifigurka będzie miała dużą szansę na zdobycie Złotego Kloca. Spójrzcie tylko na szczegółowość tych nadruków, zarówno na torsie, jak i na nóżkach oraz na pleckach. Bardzo dobrze odwzorowuje to filmowy kostium Mysterio, na którym ta figurka bazuje.
Przed nami ostatnia, najważniejsza, najbardziej wyczekiwana kategoria, mianowicie najlepszy zestaw. Oj, tutaj konkurencja będzie naprawdę mocna. Przedstawmy zatem nominacje. LEGO Hidden Side 70422 Kłopoty w restauracji. LEGO Marvel Super Heroes 76129 Atak Hydromena. LEGO 80105 Chiński Jarmark Noworoczny. LEGO Creator 31109 Statek Piracki. LEGO Harry Potter 75968 Privet Drive 4. W takim razie czas wyłonić zwycięzcę. Złotego Kloca w kategorii najlepszy zestaw otrzymuje LEGO 80105 Chiński Jarmark Noworoczny. Tak, to jest najlepszy zestaw, jaki w tym roku kupiłem. Pod względem konstrukcji ten set to istne arcydzieło. Zarówno brama, jak i stragany prezentują się przepięknie. Zostało tutaj wykorzystanych sporo ciekawych technik budowania. Przepiękny, przewspaniały, bardzo klimatyczny zestaw i jeszcze długo mogłem się tak nad nim rozpływać, ale rozpływałem się już nad nim w jego recenzji, więc tutaj już może nie będę. Tak, wiem, że właśnie ogłosiłem najlepszym zestawem 2020 zestaw związany z Chinami. Zdaję sobie sprawę, jak memicznie to wygląda, no ale nie moja wina, że LEGO wydało go w tym roku. Ojej, miałem w tej kategorii niemały dylemat, któremu zestawowi przyznać Złotego Klocka. Był jeszcze jeden zestaw, który był bardzo blisko zdobycia tego tytułu. Jeśli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to zapewne wiecie, że był to LEGO Creator 31109 Statek Piracki. To są dwa zestawy, które w tym roku zdobyły moją miłość. Jeden z nich to zestaw niemalże bez wad, praktycznie perfekcyjny. Drugi zaś ma wadę i to nawet całkiem sporo, ale mimo wszystko to statek piracki. Od zawsze chciałem mieć statek piracki z LEGO i teraz w końcu miałem okazję takowy zdobyć. I może faktycznie nie jest to zestaw idealny, ale jednak gdzieś tam moje serduszko do niego mocno bije. Ostatecznie zdecydowałem, że Złotego Kloca wręczę Jarmarkowi. Ale gdyby teraz ktoś mi powiedział, że mogę zachować tylko jeden z tych zestawów, a drugi mam wyrzucić, to naprawdę nie wiem, który bym wybrał. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tegoroczną edycję Złotych Kloców. Jak widzicie, w tym roku na kanale było sporo świetnych zestawów, minifigurek oraz innych rzeczy. Chociaż szczerze mówiąc, w tym roku w porównaniu z zeszłym kupiłem znacznie mniej zestawów. Jest sporo setów, które chciałem mieć, ale nie udało mi się ich zdobyć. No cóż, może w przyszłym roku to nadrobię. Póki co nie życzę Wam jeszcze szczęśliwego nowego roku, ponieważ planuję wrzucić jeszcze vloga, w którym podsumujemy sobie rok 2020 oraz przedstawię Wam moje plany na 2021. Jednakże już teraz życzę Wam wesołego Sylwestra, ponieważ wspomniany vlog ukaże się już w nowy rok. Trzymajcie się, cześć!